Serdecznie Państwa w imieniu przedstawiciela firmy P O P Z Adama Kowskiego, M O P Pomezania Malbork, jako gospodarza turnieju na drugim halowym turnieju piłki nożnej rocznika dziewięćdziesiąt pięć P O P Z Cup dwa tysiące osiem. Witam serdecznie. Na początku, na początku chciałem przede wszystkim podziękować wszystkim opiekunom, rodzicom za to, że te dzieci mają dzisiaj to szczęście się spotkać tutaj i żeby mieli fajną zabawę, żeby nikomu się krzywda nie stała. Dziękuję serdecznie za przybycie, za wychowanie tych dzieci, trenerom, kierownikom, rodzicom jeszcze raz. Jeszcze raz brawa dla rodziców, kierowników i trenerów. Yy, przedstawię Państwu jeszcze raz yy, sponsora tytularnego naszego turnieju, bez którego by się to wszystko nie mogło odbyć. Jest to Pops, firma zajmująca się produkcją popcornu do kuchenek mikrofalowych. Dziękujemy sponsorowi serdecznie, brawa! Yy, sprawa najważniejsza, mi się wydaje, nie będziemy przeciągać, każdy przyjechał tutaj pograć w piłkę, a nie słuchać speakera. Także chciałem po prostu przedstawić zespoły, kierowników, opiekunów, jak to będzie wyglądało. Każdy z kierowników i trenerów wie, już otrzymał program, nie będziemy przeciągać. I tak chciałem teraz przedstawić naszych gości i bardzo bym prosił o podniesienie dłoni przez chłopców, kierowników celem przedstawienia, żebyśmy wiedzieli, która drużyna jest która, ale mimo wszystko podam barwy, w których dzisiaj wystąpią. Jako pierwsza jest to gość z Pruszcza Gdańskiego, zespół Jantar. Brawa! Barwy zespołu biało-czarne, trenerem jest pan Sadlewski Bogdan, kierownikiem Malinowski Mariusz. Drugim zespołem zaproszonym na dzisiejszy turniej jest Jeziora Kiława. Brawa! Zespół jest w biało-czarnych strojach, trenerem jest Czarnkowski Cezary, kierownikiem drużyny Kruczyński Krzysztof. Następny zespół to Kop Kwidzyń. Witamy serdecznie. Barwy zespołu czerwono-czarne, trenerem jest Kruczyński Mirosław, kierownikiem Olszewski Waldemar. Następna drużyna to Mlekzel Elbląg. Witamy serdecznie. Barwy zespołu granatowo-niebieskie, trener Kamil Czyżak, kierownik drużyny Henryk Świerczewski, Świerczyk, przepraszam. Następny zespół, jeżeli się pomyliłem, to przepraszam. Następny zespół jest to zaprzyjaźniona z naszym miastem od wielu lat Lechia dziewięćdziesiąt sześć, Gdańsk. Witamy serdecznie. Barwy zespołu biało-zielone, trener Paweł Staruszkiewicz, witam. Następna drużyna K S Olimpia Elbląg. Barwy żółto-biało-niebieskie. Trener Michał Ratajczyk, Maciej Kwosz, kierownik drużyny Jerzy Filonowicz. Następny zespół jest to Ewingi Zalewo. Barwy zespołu niebiesko-białe. Trener Wieliczko Fabian Jurek. Witamy serdecznie. Nazwa drużyny dziewięćdziesiąt sześć Pomezania Malbork. Biało-czarne. Sebastian Ratajczyk, trenerem zespołu, kierownik drużyny Jan Maliniewski.
Następny zespół, M O Pomezania jeden, barwy zespołu niebieskie. Trener Bogdan Kuleta, kierownik drużyny Mirosław Dziób. Nazwa drużyny M O Pomezania dwa, barwy zespołu niebieskie. Niebieskie, przepraszam. Trener Bogdan Kuleta, Miro, kierownik drużyny Mirosław Pyz. Myślę, że poznaliśmy się już wystarczająco. Życzę miłej zabawy na turnieju, samych bramek, brak kontuzji, dobrej zabawy. Rozpoczynamy turniej. Dziękuję bardzo. Na parkiecie prosiłbym o pozostanie od razu zespołów Lechia dziewięćdziesiąt sześć i Nexera Elbląg, które rozpoczną dzisiejsze zawody. Dziękuję bardzo.
Tam dzieci. Zmieściłeś się, zmieściłeś się. O, pana Mirka mamy, panią Violetę.
No, no.
Tu teraz.